Kolega, a co ty mówisz?
Siemaneczko, z tej strony Wazzi, a w tym odcinku dzień przed Wigilią będziemy wykonywać zadania świąteczne. Jak widzicie, pierwsze zadanie już wykonaliśmy. Polegało na odebraniu celu na torcim tartaku, czyli wystarczyło tutaj po prostu wylądować. I przechodzimy do następnego. Jeśli również chcesz się pochwalić swoimi zakupami tak jak inni, nie zapomnij wrzucić screena wraz ze swoimi zakupami przy użyciu kodu WazziGaming na naszym Discordzie Wazilandia. Następne zadanie polega na trafieniu w słabe punkty podczas zbierania zasobów. Dosyć szybkie zadanie. O, od razu jak zbiorę te zasoby, wybuduję rampę i zrobimy ślizganie. Więc będą dwie pieczenie na jednym ogniu. No niestety solo nie zalicza razem tego zadania. Trzeba osobno.
Mm.
Dopiero połowa.
A ty, Wazzi, nagrywasz to, czy co?
Tak, nagrywam, nagrywam.
Mm.
Nie no, co ty, żartuję, nic nie nagrywam. Albo wkręcam.
Wolę nie ryzykować.
<laughs> Wolę nie ryzykować, żeby nie było cenzury.
Nie poruszać dziwnych, te <laughs> dziwnych tematów. Tak.
Drewno już ze mnie wypada, co jest? Czemu moja postać się nażarła drewna?
Jesteś drewno.
No tak, drewno gaming.
Ja myślałem, że jakiś bałwan zaczął biec, a to kura drzewa.
A to ty. <laughs> Tak to jest.
<laughs>
O.
Dzięki.
Oj, brakowało mi tego. Tutaj już jakieś dzikie edycje, ściany, nie ściany.
O, edytowanie w tym sezonie będzie fajne.
Seria trafień. Ja no, ja tutaj niedługo dwusetny level wbiję, zbierając macy.
Nie szalej tak.
No.
Ja nie mam swojej myszki, nie potrafię trafiać niestety.
A to najgorzej. I podkładka, myszka, podkładka.
Ja mam taką za, sze- za, za sześć dyszek to
Wiesz, jak progracze trzeba, pod pachę.
pod pachę to ja gitarę obecnie mam.
Gitarę.
Jedynie.
Słońce, wiatr we włosach i bajlando.
Opa.
No, nie da się tego zlutować. Jest Mission Completion. Przechodzimy do następnego. Kolejnym zadaniem jest ślizganie się bez przerwy przez dwadzieścia pięć metrów. Jak widzicie, chwila, gdzie jest tutaj? Tu jest zejście z tej rampy. Wiecie sobie piękną rampę i jednym ślizgiem dwadzieścia pięć metrów. O, to połowa rampy wystarczyła. Przesadziłem tutaj na małysza z telemarkiem. No nie da się niestety. Zadanie zaliczone. No i następne zadanie polega na zebraniu odczytów sejsmografów. Jak widzicie, prezentuje się to mniej więcej tak.
Słuchaj, czy twoje serce musi teraz tak głośno bić? Trochę zaburza
A, to macie drugi na tej górce.
No tak, gdzie masz tego?
Za furgonetką jest, znaczy obok.
Okej. Jeszcze trzeciego nam brakuje.
A w strefie będzie trzeci, tak więc to nalajcie. A, tu jest sejsmograf. Ominąłem go. I trzeci nalajcie w strefie.
Same sukcesy.
Jak przyleciał.
Zapraszam.
O, dziękuję, dziękuję za podwózkę.
Skakuj na pojazd. Da się chyba, nie?
Chyba jedna osoba może. Tylko dwie.
Nie no, kurwa.
To tutaj szybko.
Jedźcie.
Czy nie da się, nie da się skakiwać na pojazd? Przecież podobno miało się dać.
No ale to jest chyba taki, no nie do końca pojazd. O, gdzieś tutaj powinien być.
Da.
To znaczy tam na tej górce, u góry. Tam na moim żółtym markerze.
Jest tutaj.
No, tam. O, przy krzaku. No i trzeci sejsmograf. Misja zaliczona.
Mówi, o, to coś nowego. Cichcem wycofuje się do laboratorium i próbuje to naprawić. Więc, o, to coś nowego.
Pozostałe zadania polegają przykładowo na odbiciu się pięć razy na trampolinach Spidermana, nie dotykając podłoża. Znajdziemy ją tutaj. U.
Dobra, trzeba to zrobić inaczej.
Ścianą trzeba zasłonić.
Tak. Ściana zrobiona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Misja zaliczona. <laughs> Nie mogłem wyjść. No to chyba będziemy musieli wystartować kolejną grę. Kolejne zadanie polega na wyjęciu schowanych przedmiotów z namiotu. Rozkładam namiot. Wyciągam. Tak, wiem, że to dosyć dziwnie brzmi. Wkładam z powrotem. I misja zaliczona. Kto chce namiot?
Mi by się przydał.
No, no.
Złóż namiot. Proszę bardzo, trzymajcie. Aha, jak ja go wywalam, to... A, mogę kupić. Proszę, macie namiot. I macie drugi namiot.
Dzięki.
Kolejne zadanie polega na porozmawianiu z Guaco, Jonesem z bunkra i dowódczynią drużyny przytulanek. Jak widzicie, już tutaj jestem w przylądku przytulasków. Obok dowódczyni drużyny przytulanek. Rozmawiam. No i przechodzę do następnego N P C, którym jest Guaco. No i następny N P C Guaco. Fontanna obfitości, proszę. Idziemy do następnego. No i ostatniego N P C znajdziecie w tym miejscu. Kolejnym zadaniem jest zranienie przeciwników kamienistym kijem lub kanionie kamienic. Chyba mi już powinno zaliczyć. Misja zaliczona. No i pozostało nam ostatnie zadanie, które polega na przeszukaniu maszyn do lodów. Ja nie będę się już tutaj zagłębiać w latanie po mapie i zbieranie tych maszyn. Po prostu pokażę Wam mapkę z lokalizacjami, w których miejscach taką maszynę do lodu możecie znaleźć. Na sam koniec chciałem Wam życzyć zdrowych i wesołych świąt w rodzinnym gronie, dużo prezentów, V-Bucksów i oczywiście dwusetnego levelu w Fortnite, tak abyście mieli wszystkie odkryte skiny z karnetu i nie tylko.
Jeśli filmik Wam się podobał, nie zapomnijcie o tym, aby zostawić lajka, komentarz pod filmem, subskrypcję z dzwonem oraz o dołączeniu do naszego Discorda. Link znajduje się na stronie głównej WazziGaming. A jeśli chciałbyś wesprzeć moją twórczość, zapraszam do skorzystania z mojego kodu twórcy WazziGaming w sklepie. Hej!